Ojciec Pawła Wawrzeckiego został skazany na śmierć. Ta afera wstrząsnęła Polską. To była jedna z najgłośniejszych i najbardziej bulwersujących spraw w PRL-u. Słynna afera mięsna wybuchła w latach 60. Do aresztu trafiło 400 osób, ale na ławie oskarżonych zasiadło 5 warszawskich dyrektorów związanych z branżą mięsną i wędliniarską. Jednym z nich był Stanisław Wawrzecki, ojciec Pawła Wawrzeckiego. I to on jako jedyny w tym pokazowym procesie został skazany na karę śmierci przez powieszenie. Wyrok wykonany na ojcu bardzo odbił się na życiu Pawła Wawrzeckiego. Popularny dziś aktor miał wtedy zaledwie 15 lat. Został sam i przez lata spotykał się z ostracyzmem i atakami. Dziś Paweł Wawrzecki kojarzony jest z rolami komediowymi, ale przeżycia sprzed lat zostawiły w nim głęboką ranę. Nikt w szkole nie potrafił znaleźć się w tej sytuacji. Jeden z profesorów, przechodząc korytarzem, powiedział nawet: o, Wawrzecki, syn tego złodzieja, opowiadał aktor w reportażu Barbary Seidler. Tak zaczęła się afera mięsna w PRL-u. Afera mięsna wybuchła w latach 60. XX. Rządząca wtedy PZPR powołała do jej badania specjalną komisję, która miała odkryć, że z ubojni znikają ogromne ilości mięsa. Miało dochodzić do kradzieży na wielką skalę, spekulowania towarem, fałszowania faktur i łapówkarstwa. O procederze milicję mieli w anonimowych donosach powiadomić pracownicy zakładów miejskiego handlu mięsem. Anonimy w tamtej rzeczywistości były na porządku dziennym. Donoszono w nich, że w zakładach kradzież jest nagminna, a wszystkim kierują dyrektorzy. Dla władzy, która borykała się z niezadowoleniem ludzi z powodu pustych półek w sklepach, był to świetny pretekst, by znaleźć kozła ofiarnego winnego za brak jedzenia. Ruszyła śledcza maszyna, do aresztu trafiło ponad 400 osób. A w sądzie wojewódzkim w Warszawie ruszył pokazowy proces. 20 listopada 1964 roku na ławie oskarżonych zasiadło 5 dyrektorów, w tym Stanisław Wawrzecki, ówczesny dyrektor miejskiego handlu mięsem Warszawa-Praga. Stanisław Wawrzecki wierzył w niski wyrok. Stanisław Wawrzecki przyznał się do winy.
Według dokumentów nadzorował wprowadzanie kradzionego mięsa do nielegalnego obrotu, miał też przyjąć łapówki na kwotę około 3,5 miliona złotych od 120 kierowników sklepów. Przyznając się, nie zdawał sobie sprawy, co go czeka. Miał znajomości w partii i zakładał, że najwyżej trafi za kratki na kilka lat. Nie podejrzewał, że ma być kozłem ofiarnym, odpowiedzialnym za brak jedzenia w sklepach. Prokuratorzy domagali się aż 3 wyroków śmierci. Ostatecznie na karę śmierci przez powieszenie skazano tylko Stanisława Wawrzeckiego. Pozostali oskarżeni otrzymali wyroki dożywotniego więzienia lub kilkunastu lat pozbawienia wolności. Ojciec nie był kryształowym człowiekiem, ale na pewno nie zasługiwał na bestialską śmierć, mówił wiele lat później w reportażu o tej sprawie aktor Paweł Wawrzecki. Stanisław Wawrzecki osiwiał w dzień egzekucji. Wyrok na Stanisławie Wawrzeckim zaplanowano na 19 marca 1965 roku, mimo to do końca wierzył w ułaskawienie. Ponoć gdy przyszli po niego więzienni strażnicy, osiwiał w kilka sekund i dostał paraliżu ręki. Wyrok wykonano, ojciec aktora został powieszony. Nastoletni Paweł został sam, bo mieszkał tylko z ojcem i nie miał kontaktu ze swoją matką. Musiało minąć 40 lat, by Stanisław Wawrzecki i pozostali skazani zostali zrehabilitowani. Dopiero w 2004 roku Sąd Najwyższy uchylił wyrok z 1964 roku. Stwierdzono też, że cały proces prowadzono z naruszeniem prawa. W 2010 roku Paweł Wawrzecki usłyszał na sali sądowej, że za poniesione straty należy mu się 200 tysięcy złotych odszkodowania. Nie ma jednak pieniędzy świata, które by wynagrodziły mu traumę sprzed lat.